Cześć, witajcie. Chciałbym wam pokazać kolejny eksperyment. Długo czekałem, nie, nie wiedziałem, czy coś z tego będzie, co to będzie, nie? Także dopiero teraz, ale zobaczcie, o co chodzi. Mamy jęczmień, jęczmień jary jest to. Siany na jesień normalnie, tak, znaczy no nie jak zimowy, w terminie zimowego, ale posiany dwunastego listopada. Jest to jęczmień Awatar od Wronkowskiego oczywiście. No i tutaj rozmawialiśmy właśnie z firmą, że było robione takie coś na odmianie browarnej Lauret, a to jest odmiana paszowa, Awatar, zwykła taka, ale było właśnie doświadczenie takie i to już od kilku lat tak sieją, że sieją właśnie jary jęczmień na jesień i on sobie przezimowuje i jest no plon wyższy nawet o dwie tony od takiego jarego sianego w terminie wiosennym, takim tradycyjnym. Więc sobie myślę, no czemu by nie, spróbujemy może akurat, bo u nas ogólnie na tych piachach się nie sieje jarych zbóż, tam owsa, no wiadomo, owsa trzeba, się sieje, ale też owies sprób, w tym roku planuję spróbować w tej samej formie jak ten posiać, zobaczymy, bo też wiem, że tak sieją ludzie i, i zobaczymy, co to będzie. No ale spróbowałem z tym jęczmieniem po, po kukurydzy akurat fajnie, bo na ozimy jest już za późno, po ziarnówce, no to spróbowałem sobie z takim czymś i powiem wam, nie byłem w ogóle przekonany, znaczy w ogóle nie byłem przekonany, co to będzie, żeby wam od razu pokazywać to, nie? Z, z góry na dół, jak to tam było od początku, mówię, pewnie zmarznie, pewnie coś tam przy moim szczęściu. No i sobie spróbowałem, no i mamy teraz efekt tego, zobaczcie. Jęczmień już jest taki, no, po kolana, kłosi się już, o, zależy od miejsca, ale już ogólnie kłoski się pokazują i myślę, że gra warta świeczki jest. Zależy, wiadomo, od zimy, jaka będzie zima, bo no jak przywali fest zima, no to nie będzie, na pewno on wymarznie, ale tak jak w tym roku, słuchajcie, było tak, że było z dwa trzy dni przymrozków takich po piętnaście stopni mrozu, śniegu prawie w ogóle nie było, no myślałem, że będzie po nim, no bo ma prawo go ściąć. Yy, co, był później taki sieknięty żółk, klapnął całkiem na ziemię, mówię, no to załatwiło go. A się okazało, że on później wyszedł, bez problemu się odbudował. No i on był tak w fazie szpilki, jak, jak wchodził w te mrozy, czyli w takim momencie jeszcze dobrym dla niego, jeszcze siedział w tej ziemi, bo jakby był, przeskoczył wyżej, to, to już mogłoby mu być gorzej to przetrzymać. No ale przetrzymał te mrozy największe i no i zobaczcie, mamy jęczmień. Kłoski, o tu kurczę, miałem wyrwać. Zaraz sobie może zrobię cięcie, bo jedną ręką to ja tego nie zrobię, a może i zrobię.
Zaraz, momencik. Kamerzysty nie ma. Zobaczcie, jaki jest kłos. I to się naprawdę zapowiada fajnie. Te kłosy wyglądają. Jak on to wykarmi, to plon z tego będzie przyzwoity. Yy, jedyna jest obawa tylko, że były ostatnio te, koniec kwietnia te przymrozki takie, czy one mu coś nie zrobiły. Na oko nic nie widać, ale się okaże dopiero, czy kłos będzie później wypełniony, czy będą jakieś braki, jak on tam to przeżył, ale wydaje mi się, że, że będzie dobrze, nie? Także to jest no naprawdę ciekawy temat, myślę sobie. Nie mówię, że tam siać sobie nie wiadomo ile tego próbować, chociaż znajomy siał z tego prawie dwieście hektarów. Także no to coś w tym jest, że, że to się musi sprawdzić, jak tak sieją ludzie. No jak możecie sobie spróbować takie coś, nie? Jak, jakby to wychodziło, bo, bo jak tutaj mi wygląda, to ciekawy temat jest. Co do wysiewu, no to był siany dwunastego listopada. Chyba to niedziela nawet była, bo to na wariata wszystko, koszenie, sianie. trzysta sztuk na metr posiane było. Nawożenia tam jakiegoś nie robiłem superanckiego, bo tak mówię, nie wiem co to będzie. Zobaczymy. Pierwszy rok delikatnie, nie? To poszło co na początek sto dziesięć, sto sześćdziesiąt litrów poszło R S M-u trzydzieści dwa na hektar i później jeszcze dałem sto dziesięć kilo mocznika. I to byłoby na tyle, ale myślę, że jak w tym momencie patrzę na niego, że on jest naprawdę bardzo fajny, to jeszcze tylko czekam na deszczyk. Jeszcze ze sto kilo saletry mu teraz podsypię, bo no jest potencjał, szkoda by było zmarnować tego, tylko że jest sucho strasznie u nas. No teraz jest rano, to jest rosa, to no mokre buty mam już. To, to tego, to, to, to wygląda może, że jest mokra, ale jest u nas tak sucho już zboża inne gdzieś tam na mozaikach, gdzie, gdzie piach, to widać, no znacznie się różnią od tych, gdzie tam jest dołek. To przydałoby się deszczu, no ale jak, jak trafię jakiś moment, że deszczyk będzie, to, to jeszcze przelecę tutaj mu z nawozem. O, mamy kolejny kłosek, no zobaczcie, to, to jest, to jest fajne. Zobaczymy, jak to będzie. Na pewno, dlaczego, dlaczego też odmiana Awatar? Wybraliśmy Awatara, bo on jest odporny też na wyleganie, a jeśli on potrafi dać taki plon, o tyle wyższy plon od takich zwykłych jarych, to może być gdzieś tam problem potem z tym, z wyleganiem. Jeśli naprawdę, no to fajnie by było, jakby się kładł, znaczy, że będzie plon, nie? Ale no ta odmiana jest odporna ogólnie właśnie na wyleganie i na większość chorób grzybowych jęczmienia. To, to jest ważne też. No troszkę grzybek go zaatakował już ostatnio, bo robiliśmy kiszonki przez sześć dni i troszkę za późno pryskałem przedwczoraj go.
Na grzyba kolejny raz, ale troszkę za późno, no ale nic nie zrobimy, no, no było roboty tyle i się trochę ten czas, wiecie jak to jest, nie? No ale dobra, to jest, to już jest wszystko kwestia tylko później pilnowania, jakby się tak siało na przyszłość. O, tu powymakało, bagno było, zobaczcie, to jest, o, tam kolejnki też ładne są, tam prawie się zakopałem z R S M-em. Także no, jak macie jakieś pytania, to piszcie, bo no taki temat jest dosyć fajny, jak, jak, jak dla mnie, myślę. Myśl, my, warto, myślę, że pokazać było to, dlatego tak czekałem do końca, mówię, jak, jak to będzie, nic z tego nie będzie, to no nie będę pokazywał, kombinował, ale no jak, jak ja zobaczyłem, że to naprawdę na własne oczy u siebie, nie tam, że słyszałem, że to ma potencjał, no to wam to pokazuję, bo, bo to jest dobry temat, nie? I, i zobaczymy, jak to będzie. Także słuchajcie, tu na szybko tak, bo muszę jechać działać, nie ma czasu. Wam pokazałem, jak macie jakieś pytanka, to piszcie, a ja uciekam do swojej roboty. I co? I na pewno w żniwa będziemy wam tutaj nagrywać jeszcze, jak to wygląda i ile on sypnął przede wszystkim, nie? Bo to się liczy, nie? A całą resztę to, no jak macie jakieś pytania, to piszcie i będziemy pokazywać, działać dalej. Także trzymajcie się na razie, cześć!